Ciemano, witam Cię w świecie informacji takich newsów o CSGO. Dzięki za ostatnie oceny pod poprzednim filmem. Ja mam teraz gardło odcinek trzeba nagrać. Zaczynamy. No i niestety zaczynam od smutnej, naprawdę bardzo smutnej informacji. Słuchajcie, Polska nie zagra na Mistrzostwach Świata CSGO. Przegrana 2 do 0. Boli, słuchajcie, boli ze Szwecją Szwedzi nie chcieli przełożyć tego spotkania na późniejsze godziny Tak aby po prostu ktoś z Virtus.pro Mógł się włączyć do to spotkanie, nie chcieli Po prostu się bali, dla mnie to jest y, jasna sytuacja I klarowna Szkola od danej pierwszej mapy kasz 17 do 19 Przegrany, Na no drugie na terenie już pogram 16-12 Szkola tej pierwszej po prostu Mogli wygrać y, to 16-14 Niestety się nie udało, może będę robił Inne jakby odcinki z analizy takich rund Bo naprawdę wiele się można z takich rzeczy nauczyć No a ja słuchajcie, chyba wykryłem przeciek No dokładnie tak Informacja poszła taka już oficjalna, że Godsend i Mausport zagra w turnieju Gfinity 23-25 września 2016 roku, no tego teraz roku. No i patrzcie, taki screen znalazłem. Jestem też Envy, także no pewnie Envy zostanie ogłoszona jako również po prostu drużyna, która weźmie udział. Zobaczymy, a ja już wam daję informację, tak żebyście to już wiedzieli teraz. Jeżeli ktoś byłby ciekawy, jak teraz Virtusie, no po tej naprawdę porażce w staraderze, nie ukrywając. Poradzą sobie na turnieju Dreamhacka w Rumunii. No to teraz będę mógł okazję to zrobić. Jutro to jest 16 września 2016 roku. Tak, aby może ten, ta data była precyzyjna. Około godziny 14 zmierzy się z Gambit Gaming. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Może będą opóźnienia, więc ta 14 nie będzie dokładna. 00 i tak dalej, ale gdzieś około tej godziny, po prostu będziemy mogli zobaczyć Staxa i ekipę w akcji. Zobaczymy, czy po prostu no, zagrają dużo lepiej niż na Strollerze. Na Strollerze, nie ukrywając, to było jedno wielkie rozczarowanie. Mogliśmy już poznać, co to będzie WISA i ta cała organizacja skupiająca graczy. No i tak się będzie przedstawiała Rada. Lista tych graczy, który usiądą właśnie w tej Radzie. Nie wiem, słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie funkcjonować w ogóle. Co to będzie dawało, jakie korzyści, jakie. Może minusy, no bo nie wszystko ma swoje plusy, coś może mieć swoje minusy, prawda? Więc zobaczymy, jak to będzie funkcjonować, ja jestem sceptycznie do tego nastawiony. Czas pokażę tak jak zawsze, mawiam, no musimy poczekać. Bułgarski zawodnik, DeadFox, będzie testowany przez organizację Hellraiser. Zobaczymy, jak on się wplasuje w ten team, czy zostanie na dłużej, czy to takie chwilowe, przejściowe, zobaczymy. Wszystko, widzicie, zależy od tego czasu, wszystko od tego czasu. Tak się przedstawia ich teraz aktualny line-up, czyli ten po prostu, no nie wiem, czy ja dobrze powiedziałem, no squad, czy tak, tak ich teraz przedstawia. Po hebrajsku, tak po angielsku, popisane. Także no słuchajcie, taki jest skład. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Jak to będzie po prostu trybiło w tym składzie. Miałem, ja życzę powodzenia. No a MałSport straci coach. MałSport straci coach, słuchajcie, no niestety tak. Niby za porozumieniem stron, e, słuchajcie, niby za porozumieniem stron, jak przeczytałem, ale tak się wiadomo, oficjalne e, oświadczenie dla prasy pisze. Kasat opuścił, właśnie, MałSport. Zobaczymy, gdzie go, nios gdzie go niosą nogi. Gdzie go nogi poniosą, słuchajcie. No, bo nie ukrywając, no, Coach no musi szukać sobie zespołu, żeby mieć jakąś tam, jakąś tą pracę, prawda? No, zobaczymy. Ale no dziwna sprawa, że wiecie, taki pusty taki oficjalny komunikat za porozumieniem obu stron. Mieliśmy odmienne, jakby wizje na y, e-sport i counter strajka. Siema. Jeżeli się chce, oceń ten film. No, i oczywiście, tutaj zachęcam do subskrypcji kanału, tak po prostu zostać ze mną na dłużej. Nie ukrywam. Fajnie widzieć, jak ta liczba komentarzy, na które sobie pomogę odpisywać, rośnie. Czy subskrybentów też, no bo to jest jednak najważniejsze. Dzięki, wielkie za uwagę. Do zobaczenia z tej strony Lipski. Tutaj przemawiam do Was, jakby do kamery. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej.